Elo, z tej strony DB, witajcie w takim filmie informacyjnym, tak. Jak słyszycie po moim głosie, no, wysiadam, tak. I nie, nie używam żadnego moderatora czy coś. Po prostu taki mam już głos, tak. Prawdopodobnie mam gorączkę, tak. Katar mam, jak słyszycie. <coughs> Kaszel. Tak. Jak połykam, to też boli mnie gardło, także no. No i co, no, ogłaszam wszem i wobec. Proszę, muszę trochę poprawić mikrofon. O, przepraszam, przepraszam. Że myślę, że przez chyba 2, może 3 dni nie będzie filmów, ze względu na to, że chcę wykurować troszeczkę moje gardło, chcę wykurować moją gorączkę i tak dalej, tak. Także ten katar, także no. Wiem, że może być, nie wiem, troszeczkę ciężko, tak. Ale no. I myślę sobie, że może zrobię dłuższą przerwę, taką dłuższą przerwę od pisania historii, tak. Nie wiem, może, nie wiem, kilka dni na pewno, tak. Nie, nie wiem na pewno ile, ale myślę, że z 4-5 dni na pewno, tak. Także no. Mam nadzieję, że to jakoś, nie wiem, was usatysfakcjonuje, tak. No, dzisiaj, o, przepraszam, tak blisko, dzisiaj polegam tylko na chusteczkach, tak, także. Well, that will be problem in first 2 days, tak. Także to jest taki informacyjny film dla was, tak. Mam nadzieję, że jakoś, nie wiem, się wykuruję jakoś, życzycie mi powrotu do zdrowia czy coś w komentarzach, tak. I no. A co do przyczyny choroby, nie mam pojęcia, tak. To się stało już chyba wczoraj lub przedwczoraj, tak. To jest, tak mnie zaatakowało, tak. Tak nie wiem dlaczego. Od chyba 20 lat nie chorowałem dosłownie chyba. Pamiętam. W ogóle przez 17 lat. Pomijając moje dzieciństwo, kiedy się urodziłem, tak. Bo to już jest inna historia, tak. Jak można powiedzieć, przez 17 lat nie chorowałem w ogóle.
Tak. A teraz przychodzi ten moment, kiedy choroba mnie w końcu dopadła. W sensie choroba, w cudzysłowie, bo nie wiem, co to jest, co mi dopadło. Ale na pewno coś mi dopadło. To chyba stan podgorączkowy chyba. Tak uważam. Ale powoli może być gorączka, coś takiego, tak. Tak się no. Taki krótki film informacyjny chcę ja powiedział przekazać. Dziękuję za wszelkie, nie wiem, komentarze typu wracaj do zdrowia czy coś takiego, tak. No także idę się kurować i się z wami żegnam. Nie wiem, kiedy wrócę. A jeśli wrócę, to może kiedyś wam dam znać. Także trzymajcie się. Elo.